Zadanie równania, zadania z treścią. Pani Kowalska zarabia miesięcznie o 200 zł więcej od pana Kowalskiego. W ciągu roku oboje razem zarobili 72 tysiące złotych. Jakie jest miesięczne wynagrodzenie pani Kowalskiej, a jakie pana Kowalskiego? To tutaj mamy zarobki podane miesięczne. Przynajmniej te zarobki nie są podane, ale jest podana pomiędzy nimi zależność, bo wiemy, że pani Kowalska zarabia miesięcznie o 200 zł więcej od pana Kowalskiego, także możemy zapisać z jedną niewiadomą te zarobki miesięczne. To piszemy sobie, że zarobki miesięczne pani Kowalskiej to jest x plus 200, a zarobki miesięczne pana Kowalskiego to będzie x złoty, bo tutaj zgadza się to, co tutaj piszę, że pani Kowalska wtedy zarabia o 200 więcej, bo x plus 200 to o 200 więcej niż x. No i tutaj mamy podane zarobki miesięczne, a tu są zarobki w ciągu całego roku, więc żeby to zadanie było trochę łatwiejsze, żeby były mniejsze liczby, to łatwiej nam będzie, jak sobie podzielimy te 72 tysiące na 12 miesięcy i policzymy, ile oni zarabiają miesięcznie. Tak będzie na pewno łatwiej to zadanie zrobić. No to zarobki razem roczne to są 72 tysiące. Jak podzielimy tą sumę na tą kwotę na 12 miesięcy, to wyjdzie nam, że w każdym miesiącu oni razem zarabiają 6 tysięcy złotych. No i w takim wypadku to zadanie już przypomina te wcześniejsze, bo wiemy, ile zarabia miesięcznie pani Kowalska, ile pan Kowalski, że razem ile zarabiają, więc piszemy, że x plus 200 plus x to jest razem 6000. Rozwiązujemy takie równanie i wychodzi nam, że x to jest 2900. No i jak nam już wyszło, ile wynosi ta niewiadoma, to teraz za tą niewiadomą podstawiamy do tych zarobków te 2900 i wyjdzie nam, że pani Kowalska zarabia 3100 zł miesięcznie, a pan Kowalski 2900 zarabia miesięcznie. No i piszemy odpowiedź na pytanie. Można sobie sprawdzić, czy to się zgadza, ale tu się będzie zgadzało, dlatego że łącznie oni razem zarabiają miesięcznie 6000, to łatwo policzyć, a 6 razy 12 to jest 72, czyli 72 tysiące będą zarabiali wtedy rocznie.